Dobra, Jan. Mówimy dzisiaj nasze ulubione bronie w C S G O. Zaczynasz, maluchu.
Moja pierwsza ulubiona broń to jest A W P. Mam do niej największego skilla ze wszystkich broni. No i mam ładnego też skilla. A druga ulubiona broń moja to jest dla mnie K czterdzieści siedem. Można powiedzieć, że mam takiego no w miarę skilla i, i jedna z moich ulubionych broni. Teraz Wojtek.
Moją pierwszą ulubioną bronią jest S G, ponieważ jest ładna, jest dobra na overpassa i po prostu ją lubię. Ma ładnego też skina wygranego przez awans. No i drugą, jak ty też zresztą lubisz, A K czterdzieści siedem. To jest broń, która jest niszczycielska. No nie mam do niego jeszcze skina, niestety. A trzecią moją ulubioną jest nic innego jak Negev. Niezawodna broń, którą rozwalisz każdego przeciwnika. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.